Cześć, dzisiaj opowiem, jak funkcjonuje Power Cocktail Mix Revolution zoptymalizowany dla każdej diety. Czyli dla każdej zachcianki, dla każdego coś bym przekąsił, coś bym zjadł, sobie dosłodził. Pierwsze co, to zwracaj uwagę, aby przestrzegać formuły, czyli rano wypijasz dwie szklanki smoothie półlitrowe i jesz późne śniadanie, czyli wypijam i nie jem od razu śniadania, tylko sobie czekam jakąś chwilę, aby poczuć lekki dyskomfort głodu i może nie głodu, ale czegoś takiego, coś bym zjadł i wtedy zjadam lekkie śniadanie, takie jakie lubię. Fajnie byłoby, gdyby to było na jakimś chlebku kukurydzianym, ryżowym, Ezekiel, coś, co jest zoptymalizowane pod kątem zdrowia, wartości odżywczych. Po tym mogę wypić Restorate po śniadaniu, aczkolwiek nie muszę. Teraz, kiedy w ciągu dnia zachce mi się wypić coś smakowego, coś wyjątkowego, coś bardzo dobrego, to wypijam właśnie szklankę Power Cocktailu. Mogę dodać do niego Activizer, mogę dodać inne suplementy, które lubię, jak Omega Q10, ale przede wszystkim wypijam go nie jako część posiłku albo za posiłek, tylko jako napój. Od tego momentu 4 godziny mamy kontrolę przez enzymy, które są tu zawarte, wartości odżywcze, bakterie, czyli reuteri i wszystko, co będę jadł, będzie w odpowiedni sposób gospodarzone. Potem zjadam sobie lunch, obiad i w międzyczasie najlepszym takim, bym powiedział, poobiadowym napojem będzie właśnie ten Restorate. Ale gdybyś go nie miał przy sobie, nic nie szkodzi, bo jesteś na mieście, coś robisz ważnego, nie zabrałeś tej saszetki czy puszeczki, w porządku, nie ma stresu. I po raz kolejny przypominam sobie, kiedy brałem Power Cocktail i go wypiłem, więc było to gdzieś tam 3 godziny wstecz, to mam jeszcze godzinę kontroli i ważne jest, abyś wypił kolejny Power Cocktail nie po 4 godzinach, tylko do 4 godzin, czyli 3,5, 3,59 i tak dalej, i tak dalej, ale nie przekraczając 4 godziny. Wypijam kolejny i mam kolejną kontrolę żywieniową. Później zjadam Kolację po kolacji mogę, nie muszę wypić Restorate. Ta kolacja ważne jest, abyś też nie prowadził jakiejś takiej mega, mega, mega kontroli posiłkowej typu czas, tylko żebyś prowadził kontrolę posiłkową typu lepiej zjeść częściej, a mniej. I wygodne to, co jest dla Ciebie według piramidy żywieniowej WHO 2019, a więc tłuszczy, mięs jak najmniej, dużo produktów pochodzących z ziaren, dużo owoców i ruchu i warzyw przede wszystkim. Więc jak tak sobie to wszystko ładnie spleciesz, to na koniec dnia wypijamy po raz kolejny dwie szklanki smoothie przygotowanego przed snem. Da Tobie to duży komfort cukrowy, nie będziesz miał łaknienia na słodycze, nie będzie Ci się chciało bardzo, bardzo jeść. Tak przygotowany cały dzień będzie warunkował temu, abyś miał te efekty, o których mówią nasi partnerzy, konsultanci i doradcy tego programu, a więc slimowanie sylwetki, wspaniałą skórę nawilżoną, wspaniałą hydrację, będziesz czuł zmiany w wszelkiego rodzaju plamkach, egzemach. Po prostu doładuje Cię energia i to wszystko wpłynie na to, że będziesz miał lepszy dzień. Wykorzystuj to. Nagrałem to wideo przede wszystkim dlatego, że wiele osób pisze do mnie i te dni układają właśnie podług czasu, podług jakichś schematów, które kiedyś usłyszeli. A ja chciałbym, żebyś pamiętał, że to jest lifestyle'owy program, a więc taki, który ma Ci dać wolność, który ma być Twoją codziennością, a nie programem na 3 dni, bo coś tam, bo muszę szybko zrzucić albo coś takiego. Nie, ten program ma Ciebie ustabilizować, a w drugiej kolejności ma doprowadzić do tego, że będziesz miał super sylwetkę, więcej energii, chciało Ci się uprawiać sporty, bawić się życiem i cieszyć się tym, co sobie wymarzyłeś, bo właśnie to osiągasz. Także tyle z mojej strony, pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!